Widzowie, robimy chemikalia, żeby nie pójść do szkoły.
Tak, więc pierwsze to jest jakieś randomowe mydełko. Jak ja pamiętam, to jest truskawkowe.
Co to tak pierdzi?
Mydełko odkładamy.
Szampon.
Wdepłem w mokre.
Teraz szampony.
Wziąłem rodziców, dlatego że nie miałam jak inne. Teraz pasta do zębów. Teraz dodamy troszkę wody, żeby to nabrało jakiś sens. I idziemy z tym na górę po jakieś płyny. To wygląda trochę jak jakiś glut. Jestem w kuchni, tutaj kładę nasze piękne i psikam czymś. Nie wiem, co mam w tym pomóc, ale pierwsze lepsze. Teraz jeszcze jakiś płyn.
Jeszcze kolejne mydełko.
Teraz bierzemy mydełko znów. Teraz to wszystko mieszamy. Oj. Jeszcze raz. Pałeczka do sushi nam to wszystko wywiesza i zobaczymy, jaki będzie efekt tego. Domestosa niestety nie ma, więc go nie będzie. Tak się prezentuje. Teraz to próbuję. Masz. My oczywiście z tym żartowaliśmy, że to wzięliśmy do buzi i że to połknęliśmy i że się wywaliliśmy. I dla tej młodszej widowni, jak w ogóle ktoś nas ogląda młodszy, to żeby tak nie robić, bo to jest bardzo niebezpieczne.
To wszystko było na żarty.
Pa, pa!